Witajcie, kochani, w piątek. Zobaczymy, jaka energia będzie nam dzisiaj towarzyszyła. Piątek, co dla nas? Thurisaz. Piątek, piąteczek, piątunio. Widzimy się, kochani, i działamy. Dzisiaj będziemy czuli siłę i energię. Dzisiaj po prostu nie ma takiej przeszkody, którą byśmy tym młotem nie przebili. A nie ma takiego balonu, takiej sytuacji, z którą byśmy sobie nie poradzili. Przestrzegam Was jedynie przed zbyt pochopnym działaniem. Przestrzegam Wam przed tym, że być może właśnie dzieje się tak, że jakby możecie czuć potrzebę działania zbyt szybko, takiego pochopnego działania, takiego działania na przekór, bez zastanowienia, bez pomysłu, tylko po prostu, tak? I tu jakby trzeba też zapanować nad tą energią, bo to jest ogień, to jest idę, robię, działam, nie zastanawiam się, a pomyślę, to o tym później, nie? Więc ja Was tutaj przestrzegam, bo możemy być właśnie w takiej energii, tak może nas pchać, może nawet na siłę nas pchać do czegoś, a potem może przyjść weryfikacja i stwierdzimy, że kurczę, mogłam jednak poczekać, przemyśleć, zastanowić się, mogłam odpuścić, rozumiecie? Więc tutaj bardzo Was proszę, żebyście po prostu pomimo, że ta siła, energia jest w nas i to jest czas na działanie jak najbardziej, bo to jest nasz ruch, my działamy, to jednak wziąć to pod uwagę, żeby jednak przemyśleć trochę, żeby te działania, które przyjdą, były przemyślane, żeby były takie oparte o taką solidną weryfikację, dobrze? Żebyście tutaj nie dali się ponieść. Natomiast jeśli macie coś do załatwienia i musicie iść po prostu jak taran, to dzisiaj jest do tego doskonały dzień wraz z runą Thurisaz. Ona Wam pomoże, pójdziecie, nie braknie nam energii, będziecie szli jak taran i rozwalali wszystko po drodze, co się tylko da. Cudownego dnia, trzymajcie się, niech Was Thor tutaj wspiera. Pa!